Zapałkami. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, Niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie win.
Już północ zeszła, na wieży starej biją zegary. Godzina wielka i święta nadchodzi. Chrystus się rodzi. Niech dzwony biją, niech dźwięki płyną, niech lud do małej przyjdzie stajenki.
Jestem złotą gwiazdką, co świeci w ciemności. Pójdziecie wszyscy ze mną do Betlejem w gości. Narodziła się dzisiaj dziecina Boża, wyciąga swe cudne rączęta, tuli je Matka Panienka Święta. Nad szopką zaś aniołków rzesza zaśpiewała. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej rodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią to pasterzy, którzy wśród swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel tego świata, Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej rodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Z wielką czcią tu stajemy, małemu dzieciątku hołd oddajemy.
W żłóbku leżysz, Jezu, mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo nas kochasz, Panie.
Czy nie zmarzły ci, dzieciątko, twoje rączki obie w moich skrzydłach ciepłe piórka, baw się, grzej je sobie.
Czy nie zimno ci, malutki, w twoje święte nóżki? Jak pozwolisz, to je trochę ogrzeję serduszkiem. Pozwól, mały królu, że cię rozweselę, w żłóbku ci poduszę, mięciutką pościelę.
Zaśpiewam ci, zanucę kolendę, se z północy, bo że dłużej tu będę.
Na kolanach przed tobą złożę swe ręce i powiem jeszcze, że kocham cię najgoręcej.
Anioł dobrzy, aniołowie mili, wiele żeście dzieciątku radości sprawili. Patrzcie, jak się do was mile uśmiecha. Dla mnie to radość wielka i pociecha. Zanieście ludziom tę dobrą nowinę, by przyszli powitać Jezusa dziecinę.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, mój Dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż w radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, li, laj, li, laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Wstań,
Pastuszku miły, słuchaj nowina. Betlejem na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie szybko się pokłonić, cieszyć go zabawić. Patrzcie, to anioły z Niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowiny.
Przyszli do nas z nieba niebiescy posłowie. Mieli oni wszyscy korony na głowie. Cuda głosili, bo czy ludzie wiecie, że Bóg obiecany narodził się na świecie?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Drzwi znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali w wielkiej radości, w wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali w wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Witajcie, pastuszkowie mili, wyście pierwsi wśród ludzi do żabki przybyli. Spójrzcie, jak do was się dziecię uśmiecha. Wasze dobre serce złóżcie przy żłóbeczku. Rozweselcie trochę małe dzieciąteczko.
Przyjmij ode mnie śmietanki garnuszek i ten malutki, cieplutki koszyk. Rośnij w zdrowiu i spokoju, małe Boże dziecię, a wszystkim narodom daj pokój na świecie.
Z darów wielka radość, dziecina się śmiała, dobrzy ludzie z pasterzy, Bogu wielka chwała.
Idą teraz trzej królowie z dalekiej krainy i prześliczne niosą dary dla Bożej Dzieciny.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie, powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie, powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Kłaniają się Tobie.
Ja śpię zawsze w ciepłym łóżeczku, a ty, Bóg, Pan świata, w bydlęcym żłóbeczku. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto poprowadziła, złoto w darze ci przyniosłem, dzieciąteczko miła.
Na sianie złożyłeś swoją świętą głowę. My mamy kołderki, poduszki puchowe. W podarku ci przyniosłem kadzidło pachnące, by cię uczcić, moje dziecię na sianku leżące.
Ciebie Betlejem w domu przyjemnie chciało, zatrzasnęło bramy, wygodnie spało. Ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zszedł, aby cierpieć za nas. O, dzięki wam, trzej królowie, mój syn zleje na was łaski zdroje, szczęściem wiecznym was nagrodzi.
Zostań, Jezu, mym braciszkiem, podzielę się z Tobą wszystkim. Dam Ci swoje klocki Lego, dam misiaka pluszowego, dam zabawki, dam słodycze, babcię, dziadka Ci pożyczę. Podzielę się mamą, tatą, bądź braciszkiem moim za to. Będę cię na rękach nosić, nie daj się Jezuniu prosić. W mym serduszku miejsce zrobię, będziesz sypiał ze mną sobie. Razem z pieskiem mym arbuzem i aniołkiem moim stróżem pobiegniemy wprost do Ciebie, czekaj na nas w wielkim niebie. Pobiegniemy wprost do Ciebie, czekaj na nas w wielkim niebie.
Przyszliśmy do Ciebie, Jezusku malutki, czekaliśmy na Ciebie przez adwent calutki.
My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, drogi Jezu, nad wszystko kochamy. A na znak, że to prawda, że kochamy szczerze, czyste serduszka składali w ofierze.
Dajmy Mu swą miłość, On nie chce nic więcej. On od wszystkich ludzi chce pozyskać serce.
Wszystkich chcesz przytulić i smutki osłodzić. Witaj nam dziś, witaj nasz Jezusku drogi. Powiem wszystkim dzieciom, jak jesteś wspaniały i na pewno wszystkie będą Cię kochały.
Niech spłynie do każdego dziecka uśmiech matki z dzieciątkiem, czujemy jej wielką dobroć, wielkiego szczęścia początek.
O Jezus ułożony na sianie, błogosław Jaziowi, babci, tacie, mamie. Niech nam dobroć Twoja zawsze i strzeże, aby byli zdrowi, wychwale wierzę.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia Wam życzymy, abyście nam długo żyli, z narodzenia Pana się cieszyli. O naszych jasełkach rozpowiadali, coście tu dzisiaj oglądali. Byście byli wszyscy weseli, jako w niebie anieli na ten nowy rok.